Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, gdzie znaleźć postać numer 13 z aktualnej kolekcji 8 sezonu oraz jak wykonać zadania z jej karty medali. Postacią z numerem 13 jest Szykana, którą znajdziemy w Kościanych Krańcach. Pierwszym zadaniem, jakie mamy u niej wykonać, jest zatankowanie paliwa do pojazdu. Musimy zatankować go na przynajmniej 20%. Po wykonaniu tego zadania możemy przejść do następnego, którym jest przebycie pojazdem 500 metrów. Aby wykonać trzecie zadanie, musimy zniszczyć pojazdem 3 skrzynki na listy. Dobrym miejscem na wykonanie tego jest sklepowa sadyba lub przyjemny park. Natomiast aby wykonać czwarte zadanie, musimy lecieć pojazdem przez 2 sekundy. Wystarczy zeskakiwać z większych górek lub zbudować sobie rampę. I wreszcie, aby ukończyć ostatnie zadanie, musimy obrócić samochód z powrotem na koła, więc wystarczy nam do tego taka rampa, dzięki której będziemy mogli go obrócić na bok lub na dach. I po wykonaniu tego zadania całą kartę medali mamy ukończoną. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!